I jeszcze Polska nie wygrała, póki my żyjemy. Mówimy oczywiście o dorosłej Eurowizji, nie o juniorze póki co, więc przechodzimy do kolejnej części polskich występów na Eurowizji. 2010 rok i Marcin Mroziński, piosenka Legenda. I rzeczywiście jest coś legendarnego w tym występie i tym, że Marcin Mroziński jako jedyny uczestnik z Polski tak naprawdę do preselekcji dostał się przez petycję, bo zabrakło go w początkowej fazie finalistów, więc fani zbulwersowani poziomem piosenek i tego, że brakuje tam ich faworyta, postanowili wystosować petycję i Marcin Mroziński skorzystał na tym, że nie tylko dostał się do preselekcji, ale też je wygrał, więc fani pokazali swoją siłę, że rzeczywiście nie tylko walczyli o jego udział, ale także, żeby pojechał na Eurowizję i rzeczywiście jakiś potencjał w tym był. Ja też pamiętam, że oglądając tę preselekcję miałem ogromną nadzieję, że to przełamie naszą złą passę. I tutaj wchodzi ta druga legenda, już bardziej negatywna niestety, ponieważ oglądając ten występ, to naprawdę uwierzcie mi, że przez 3 minuty to jest jedyny polski występ, gdzie ja przez 3 minuty w 2010 roku miałem ciarki żenady. Od pierwszej do ostatniej sekundy tak naprawdę nie wiedziałem, co ja oglądam, kto to wymyślił, bo naprawdę nie wiem, do jakiej kategorii to przypisać, ale było to chyba naprawdę za mocne dla kogokolwiek. Sam Marcin też przyznał po latach, że ta choreografia no nie była jakby najlepsza. Zachowano ten taki tradycyjny wydźwięk, były przecież stroje ludowe, było nawiązanie do polskiej kultury, do polskiej tradycji, były polskie jabłka, które były też nawiązaniem do sytuacji politycznej z Rosją, która chciała narzucić embargo na polskie jabłka, chyba nawet narzuciła, już teraz niestety nie dam sobie ręki uciąć, więc to też nawet było w pewien sposób upolitycznione, no ale jakby Polska jest też sporym eksporterem jabłek, więc też jest to nawiązanie do naszego kraju. Po prostu nie dało się tego obejrzeć bez złapania się za głowę, bo o ile piosenka mogła się obronić, tak została po prostu zszargana przez ten występ. Szkoda, bo zajęte miejsce w półfinale jakby odzwierciedla to, że to po prostu nie było na Eurowizję, mogło bardziej się nadać do kabaretu.
Rok 2011 i Magdalena Tul z piosenką Jestem. I nie jest oczywiście tajemnicą, że Magdalena Tul zajęła najgorsze miejsce w historii polskich startów. I też jedno z najbardziej niezasłużonych miejsc, jeżeli chodzi o utwór. Piosenka, która została oczywiście wyłoniona w trakcie preselekcji, nie miała tak naprawdę sobie równych, bo naprawdę poziom w 2011 roku, jeżeli chodzi o polskie preselekcje, to już była naprawdę sieczka. Gdybyśmy zostali może bardziej przy koncepcji preselekcyjnego występu, to mogłoby to się bardziej udać. Natomiast sam występ na Eurowizji też nie był zły, tylko był źle pokazany. Mój ból największy jest o to, że kamery działały jak chciały i pracowały jak chciały. Magda starała się pokonać przeciwności losu, o których mówiła już po Eurowizji, ponieważ nie słyszała się, miała naprawdę ogromne problemy ze skupieniem. Przez te 3 minuty śpiewała po omacku, dlatego te końcowe dźwięki dała już na totalnym spontanie i improwizacji. Na pewno najbardziej boli mnie, że zajęliśmy ostatnie miejsce, bo naprawdę mocno kibicowałem. Jeszcze może wtedy nie zdawałem sobie do końca sprawy, ile błędów było w trakcie tego występu. Występowaliśmy też jako pierwsi, więc to też na pewno mogło oddziaływać negatywnie ze względu na zmianę zasad głosowania, ponieważ głosować można było już w trakcie występów i były oczywiście też ogromne pomówienia o tym, że televoting nie działa tak, jak powinien w tamtym czasie, więc też mogliśmy nie zebrać odpowiedniej ilości punktów, aczkolwiek od jury też tych punktów zbyt wiele nie otrzymaliśmy, więc może rzeczywiście nasz występ po prostu był wybrakowany. Magda też, myślę, że sama teraz może to przyznać, ale po prostu za bardzo słuchała się fanów, została sama, ponieważ telewizja polska nie była zbyt pomocna w tamtym czasie i zdana była tak naprawdę tylko na siebie i na to, co powiedzą inni, i to też jest niestety taki dobry przykład, że nie zawsze to, co mówią ci, którzy się interesują danym tematem, mają rację. Czyli ja też nie zawsze mam rację, pamiętajcie. W latach 2012-2013 oczywiście nie wzięliśmy udziału. Oficjalnie mówiono o tym, że organizujemy Euro 2012, więc po prostu szczędzimy funduszy na organizację przedsięwzięcia sportowego, a Eurowizję sobie odpuszczamy. Oczywiście jest to dobry powód, ale wiemy też dobrze, że nasze dosyć słabe wyniki mogły też mieć swoją cegiełkę do tego, że postanowiliśmy zrezygnować na 2 lata z konkursu.
I w 2014 Cleo i Donatan z piosenką My Słowianie zostali wybrani wewnętrznie i pojechali do Kopenhagi, zajmując 14. miejsce w finale, czyli w końcu udało się dostać do finału, bardzo zasłużenie. I w sumie pamiętam, że oglądając ten występ byłem pewny, że wejdziemy do finału. Miałem taką wewnętrzną pewność, że nas wyczytają, mimo tego, że państw było też mało, bo jeśli się nie mylę, to 16 państw było w półfinale, albo nawet 15, więc szansa, żeby się nie dostać, była niewielka, aczkolwiek faworytka fanów chociażby z Izraela się nie dostała i zajęła bodajże przedostatnie miejsce. Więc wszystko jest nadal możliwe, ale nasz występ był kolorowy, był wyuzdany, był zapamiętywalny przede wszystkim, muzyka skoczna, tekst niezbyt ambitny, nie oszukujmy się, ale był to taki występ, którym świetnie wpasowaliśmy się w tamtym czasie. Może jeszcze trochę kiczowaty był ten występ, ale mimo wszystko była to dobrze wyprodukowana piosenka na tyle. Pamiętam, że była już hitem w Polsce, że ja już miałem jej dość, ale kiedy zobaczyłem występ na Eurowizji, to po prostu pokochałem ten utwór na tyle, że mam nawet koszulkę z tekstem tej piosenki. Czyli Keep calm and shake what your mama gave you. I moi znajomi po prostu na każdej imprezie ze mną musieli po prostu <laughs> śpiewać i tańczyć ten utwór, ale to już jest grubsza historia. Mimo wszystko, mimo tego wyniku, czyli 14. miejsce w finale, gdzie 5. miejsce zajęliśmy u widzów, a u jury byliśmy naprawdę prawie że na samym dnie, to jest on dla mnie satysfakcjonujący i cieszę się, że mimo tego po prostu zostaliśmy zapamiętani i że Polska kojarzy się z tym występem. Może nie dla wszystkich wydaje się to być dobrym przykładem, bo możemy się kojarzyć z wielkimi piersiami czy ubijaniem masła, ale mimo wszystko, jeżeli ktoś pomyśli Polska, to pamięta ten występ, więc też nie jesteśmy tacy zupełnie gdzieś na szarym końcu.
Mix, cream and butter, tastes so good. We prepare for you delicious food. Our beauty's famous all over. Every time you're broken hearted, sinking in
Rok 2015 i kolejny wybór wewnętrzny, Monika Kuszyńska, In the Name of Love. Po dosyć dużym sukcesie Donatana i Cleo, mimo wszystko, patrząc i bazując na naszej historii, jak bardzo złe mieliśmy wyniki poprzednio i 14. miejsce w finale i 5. miejsce w televotingu, to był naprawdę spory sukces. Na tyle, że rozgrzała wśród fanów, wśród eurowizyjnej społeczności dyskusja, kto powinien pojechać w następnym roku. Była propozycja Dody, Edyty Górniak, Sylwii Grzeszczak, wielu gwiazd polskiej estrady. Pojawiła się plotka o Ani Wyszkoni i wjeżdża, to chyba złe słowo w sumie, Monika Kuszyńska i wszyscy są zszokowani. Jedni pozytywnie, uważając, że robimy zupełnie coś innego niż rok wcześniej i idziemy w taką klasyczność, w takim dobrym smaku wysyłamy balladę o miłości, o tym takim dobrym przekazie. Inni jednak byli zawiedzeni i sądzili, że powinniśmy iść za ciosem i walczyć o wyższe jeszcze miejsce, a piosenka nie przypadła do gustu. I powiem wam szczerze, że moja reakcja była raczej zmieszana. Bardzo neutralnie podszedłem do tego wyboru już potem i to był chyba jeden z niewielu występów polskich, którym nie do końca kibicowałem. To na zasadzie, że będzie fajnie, jeżeli wejdziemy, ale jeżeli nie, nie będę płakać. Weszliśmy do finału i byłem szczerze zdumiony, bo występ wokalnie był dosyć przeciętny i potem sobie tak uświadomiłem szybko, że może ta 17. ostatnia pozycja startowa nas rzeczywiście uratowała. No i jakby nie było, to znowu widzowie nas podnieśli do góry w rankingu na tyle, że weszliśmy do finału, bo jury miało swoje do przyczepienia się. Sam występ jest oczywiście statyczny i nie ma tutaj czemu się dziwić. Monika oddała to jest całe swoje serce i to czuć na scenie i w tym, jak śpiewa, i że ona po prostu to czuje. To jest też taki moment, w którym można byłoby jeszcze TVP pochwalić za to, że rozmowy z Moniką, jak twierdzą oczywiście, rozpoczęły się już we wrześniu 2014 roku, czyli bardzo wcześnie, więc był czas na przygotowanie się i w następnych latach, jak wiemy, już tak nie będzie. Rok 2016 i Michał Szpak i piosenka Color of Your Life. No i zanim o Michale Szpaku, no to warto powiedzieć o tym, że zanim postanowiono o tym, że będą preselekcje, to źródła podają, że to Margaret została wybrana wewnętrznie na to, żeby pojechać do Sztokholmu w 2016 roku, ale zmieniła się władza w TVP, zmienił się zarząd, zmieniły się osoby odpowiedzialne za Eurowizję i piosenka Cool Me Down musiała wystartować, znaczy nie musiała, ale wystartowała w preselekcjach. Pojawiła się też Edyta Górniak, Natalia Szroeder, Dorota Osińska, czyli osoby kojarzone w polskim showbiznesie, Kasia Moś przecież. I to były jedne z najlepszych preselekcji, najlepiej obsadzonych pod względem gwiazdorskim i też muzycznym. Naprawdę to były dobre piosenki, z małymi wyjątkami.
I też zostały one zapamiętane przez to, że gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. I tym trzecim okazał się być właśnie Michał Szpak z piosenką Color of Your Life. I moja reakcja w trakcie ogłoszenia wyników to było po prostu i cyk, wyłączony telewizor. Nie potrafiłem jakby przez co najmniej tydzień dojść do tego, jak doszło do tego, że Michał Szpak wygrał. Okazało się, że jego fan klub jest bardzo liczny i bardzo mocno zmobilizowany do tego, żeby głosować na Michała. Jego wokal jest nieprzeciętny, jest na pewno charakterystyczny, charakterny i na pewno to kupuje ludzi, którzy słuchają jego głosu, widzą dosyć drobnego wtedy jeszcze Michała z długimi, bujnymi włosami w stroju kapitana Hołka i czaruje. Czaruje piosenką, którą ja uważałem w tamtym czasie i w sumie nadal trochę uważam za dosyć staroświecką i starodawną i taką, którą można byłoby odkopać z lat 90., na przełomie lat 90. i nowego milenium. Pamiętam, że w trakcie półfinału ja szybko zapomniałem o naszym występie. Uważałem, że był nudny i nie do końca wiedziałem, dlaczego ludzie mogliby go zapamiętać. I przychodzi oczywiście czas finału i wielkie zdziwienie, kiedy z przedostatniego miejsca u jury trafiamy na 8. miejsce. W końcowej klasyfikacji zajmujemy trzecie miejsce u widzów, wyprzedzając chociażby faworyta jury, Australię. To jest niesamowite uczucie, którego nie da się opisać. Kiedyś sobie pomyślałem, to chyba jednak Polska głosowała. Może rzeczywiście Michał jest taki kolorowy i popularny, że Polonia głosowała, ale to jest niemożliwe, żeby, nie wiem, Czarnogóra, Azerbejdżan dawały nam punkty, bo mieszkają tam Polacy. Więc myślę, że rzeczywiście to kupiło. To było na tyle proste w odbiorze, że kupiło. Po prostu się Michał spodobał i jeśli się nie mylę, to był on jedynym uczestnikiem w 2016 roku, któremu nie pomagały chórki. Rok 2017, Kasia Moś i piosenka Flashlight i póki co nasz ostatni występ w finale. I jest to jedna z moich, w sumie, jeżeli mamy cztery, to jest to moja ulubiona polska piosenka i mój ulubiony polski występ. Oczywiście odbyły się ponownie preselekcje. Kasia Moś jakby zdeklasowała konkurencję u jury. U widzów zajęła drugie miejsce, więc w sumie też widzowie ją poparli. Bardzo klasyczna wokalistka z zadziorem.
I bardzo emocjonalna, bardzo zżyta ze zwierzętami, o których prawa walczy i też o nich śpiewa. Ta piosenka jest o tym, że zwierzęta też mają swoje prawa, mają swój głos w postaci właśnie Kasi Moś, bo one same się oczywiście nie mogą odezwać. Odczuliśmy bardzo spadek jakości po tym, co mieliśmy rok wcześniej. Była Edyta Górniak, Margaret, a tutaj nagle jedynie Kasia Moś, Agata Nizińska, Karmel. To były piosenki, które miały jakiś potencjał. Faworytką stała się też Izabela Otrębus w tamtym czasie. A moją akurat nie, bo mówiłem, że ta piosenka bardziej się nadaje na juniora. I Kasia Moś oczywiście tę preselekcję wygrała. Bardzo mroczny występ, bardzo dopracowany. Widać, że Kasia naprawdę stara się być bardzo profesjonalna w tym, co robi. Jest to też jedna z moich ulubionych reprezentantek, ponieważ świetnie mówiła po angielsku, świetnie się dogadywała z fanami, udzielała wielu wywiadów, była na każdym koncercie przedeurowizyjnym, więc naprawdę rozpierała mnie duma oglądając i widząc te wszystkie uśmiechy dziennikarzy i fanów rozmawiających z Kasią. I przychodzi czas do występu przez 3 minuty. W pierwszym półfinale moje serce po prostu bije non-stop. Jak szalone, po prostu galopuje. Piękne wejście. Z ciemności wyłania się Kasia w białej sukni. Delikatnie zaczyna. Dookoła pojawiają się zwierzęta ułożone z gwiazdozbiorów. To piękne ujęcie, kiedy kończy się pierwszy refren i pojawia się stado, jeżeli mogę tak nazwać, cały klucz ptaków za nią, które jakby układają się w skrzydła, wyłaniające się za jej pleców. Napis Freedom i piękna wokaliza na sam koniec. Tutaj jest po prostu wszystko, czego ja jakby oczekiwałem. Oczywiście można było oczekiwać jeszcze więcej, ale wiem, ile Kasia musiała się natrudzić na to, żeby to tak wyglądało. Miała swój pomysł i go realizowała i po prostu pięknie zaśpiewała. Ja jestem dumny z Kasi i bardzo kibicuję jej w jej życiu osobistym i prywatnym. Mam nadzieję, osobistym i prywatnym, osobistym i zawodowym, bo po prostu jest dobrym człowiekiem i zasługuje na szczęście.
Thank you, Europe. I love you all. Thank you, thank you so very much.
Rok 2018, Gromee, Lukas Meijer, Light Me Up. I ostatnie preselekcje publiczne o których na pewno słyszeliście z tego kanału, ponieważ na nich byłem. Więc miałem też to doświadczenie, że mogłem obejrzeć je po prostu stojąc pod sceną, kibicując też właśnie Gromiemu. Pamiętam, że Ifiule mi się też podobała na scenie i wolałem to niż na przykład Monikę Urlik z kolejną balladą. To było takie zmęczenie balladami mimo wszystko i chcieliśmy wysłać coś skocznego. Wysłaliśmy, bo udało się. Udało się wygrać tę preselekcję Gromiemu i Lukasowi. I przychodzi co do czego. I okazuje się, że zajmujemy 14. miejsce w półfinale, nie wchodzimy do finału i wszyscy jesteśmy poniekąd załamani, ponieważ wszyscy naszą piosenkę lubili. Może nie była faworytem, no nie będę tutaj tego jakby koloryzował, ale byliśmy typowani do finału jako ten taki pewny kraj i okazuje się, że nie dość, że nie jesteśmy zaraz pod kreską, to jesteśmy tak naprawdę już w ogonie i wiele osób zarzuca, że Lukas po prostu zaśpiewał koszmarnie, nie udało się falsety. A ja wam powiem jedną rzecz zasadniczą. Na czym widzowie mieli skupić uwagę, jak nie na wokalu, skoro na scenie nic się innego nie działo? Działo się jeszcze węgorz, który pamiętam, że jak na próbie był taki klip pokazany z próby i tam właśnie Gromi robił tego węża, czy tam węgorza. To się wydawało takie dość urocze, urokliwe, takie no dobra, no niech będzie, co tam szkodzi. Okazało się, że tego węgorza jest po prostu przez pół piosenki i to jest jedyna rzecz, która się dzieje w tym występie, więc prawda jest taka, że skoro się nic nie dzieje, no to czego się innego można czepiać? Uważam, że Lukas nie jest najgorszym wokalistą, ale po prostu nie poradził sobie z tym ogromnym przedsięwzięciem, bo cała uwaga była skupiona tak naprawdę na nim. Szkoda, bo ja ogromnie liczyłem na ten występ i na ten utwór, bo czułem, że potencjał jest naprawdę silny, a tak naprawdę mocno się zawiodłem. I rok 2019, Tulia, Fire of Love, pali się. I dosyć trudny wybór, dosyć ryzykowny, ale bardzo wpadająca w ucho piosenka, mimo tego, że jest śpiewana białym głosem i tego, że no nie do końca wszyscy muszą być fanami takiego rodzaju śpiewania, dosyć trudnego, takiego, który jest bardzo kojarzony z takim śpiewem ludowym, z naszą kulturą i kulturą w ogóle słowiańską. Wielki hejt, jaki spadł na dziewczyny, tylko za to, że śpiewają takim głosem, jakim śpiewają i za to, że chcą promować naszą kulturę na międzynarodowym konkursie, co oczywiście jakby no nie przełożyło się na to, że te wszystkie krytykujące słowa były zasłużone, bo absolutnie nie. Uważam, że dziewczyny naprawdę mocno się starały, żeby ten występ i ten utwór przerodzić w sukces i było naprawdę blisko, bo w tak niekorzystnie ułożonym dla nas półfinale, jeżeli chodzi o wsparcie właśnie polonijne, które zawsze gdzieś tam mogło jeszcze nas dopchnąć, to tak naprawdę zajęliśmy miejsce pod kreską i zdobyliśmy naprawdę 110 punktów, czyli punkty, które w innych edycjach już pozwoliłyby nam wejść do finału. Wielka oczywiście szkoda i wielki uraz do czeskiej jurorki, która pomyliła się, układając swój ranking, bo dzięki temu zyskalibyśmy punkty, a Białoruś by wtedy została w półfinale. I ma się jeszcze taką świadomość, że to nie były błędy dziewczyn, tylko błęd tego, kto stał za reżyserką i nie potrafił zrobić tego występu tak, że wszystkim opadłyby szczeny. No właśnie, kończymy serię polskich występów na Eurowizji. Za, jeśli dobrze liczę, 9 miesięcy nasza historia zostanie wzbogacona o kolejny występ. Czego powinniśmy uniknąć, czy czegoś się nauczyliśmy, biorąc pod uwagę to, co działo się w ostatnich latach? Myślę, że warto będzie o tym porozmawiać w przyszłym odcinku. Jeżeli wy chcecie podzielić się swoimi przemyśleniami o tym, co należałoby zmienić, żeby odnieść sukces na Eurowizji, i też chcielibyście się podzielić, które występy z dzisiejszego odcinka lubicie najbardziej, to zachęcam Was oczywiście do zostawienia komentarzy. Pamiętajcie też o subskrypcji, żeby być na bieżąco, wpadajcie na fanpage i do usłyszenia w kolejnym odcinku z Byle do Maja. Cześć!
I wtedy przyszedł maj, zamieszał w moim sercu. Zgubiłam cały żal. Poczułam, co to szczęście, tylko szczęście, całe szczęście, tylko szczęście.